Bardzo ciekawy projekt. Po dziewięciu dniach już jest taki ruch. Ten projekt też nie ma jeszcze żadnych backlinków, nie jest dopalany. Pewnie z czasem będzie, aby, aby ten ruch jeszcze zwiększyć. Pan Szymon Negacz jest bardzo mocno powiązany z marketingiem. Mamy podobne profile działalności. Bardziej on bardziej zajmuje się strategią i tym podobne. Zobaczymy, ile jestem w stanie do, dostać subskrypcji. No i czy Szymon Negacz pomoże mi rozwinąć mój kanał. Dzień dobry bądź dobry wieczór, w zależności od pory, w jakiej mnie oglądacie, słuchacie. W dzisiejszym odcinku chciałbym poruszyć temat Parasite w S E O, ale też Parasite'u na YouTubie. W dalszej części dowiecie się, skąd taki temat, skąd takie połączenie. Przy czym w pierwszej kolejności chciałbym, żebyśmy zaczęli od S E O, od pozycjonowania, czyli tego, czym zajmuję się na co dzień. Parasite po angielsku, czyli pasożyt, nazwa bardzo dobrze odpowiadająca temu, co zaraz będziemy omawiać, a mianowicie to, że Parasite to nie jest nowe pojęcie, jeżeli chodzi o S E O. Jest to pojęcie, które działa od wielu, wielu lat. Chłopaki, którzy zajmowali się często afiliacją w projektach zagranicznych, afiliacją w takich branżach jak hazard, erotyka różnego rodzaju, czy suplementy, takie popularne mocno projekty afiliacyjne, często korzystali z Parasite'u, czyli publikowania swoich treści, artykułów z linkiem do swojej domeny na serwisach, domenach o wyższym rankingu, o wyższej reputacji w oczach Google'a niż swoje własne. Czyli tak naprawdę, jeżeli nie byłeś w stanie swoją domeną zdobyć pewnych fraz, to mogłeś liczyć na łut szczęścia i spróbować na serwisach o wyższym rankingu. Oczywiście nie każdy serwis będzie parasite'em, nie każdy serwis zgodzi się na publikację takich treści. Kiedyś bardzo popularne parasite'y były na blogspotach, później swojego czasu renesans taki zaczął przechodzić dla takich serwisów jak LinkedIn i Reddit. W chwili obecnej są bardzo popularne, przy czym to są te parasite'y darmowe, tak? Również Google Groups, do czego zaraz pokażę, czy też inne serwisy. Przede wszystkim fakt jest taki, że musimy szukać domeny, gdzie będziemy mogli na przykład w jednym przypadku, mówię teraz parasite'y w cudzysłowie za darmo, tak? Takie, w których potrzebna jest wiedza i dokładna lokalizacja miejsca, gdzie możemy pozyskać linki, umieścić swoje treści z linkami do naszych serwisów. Przy czym problem jest taki, że te parasite'y darmowe bardzo często mają określoną żywotność, do czasu aż moderator danego serwisu, właściciel po prostu nie usunie ich ze swojej domeny. Tak jest często z wieloma linkami w projektach afiliacyjnych, zwłaszcza w tych branżach spamowych, tak jak wspomniałem. Hazard, różnego rodzaju suplementy, erotyka. Jakiś czas temu odbył się projekt S E O, gdzie jednym z prelegentów był Marcin Zygmunt. Marcin jest starym afiliantem, działa w S E O przeszło piętnastu lat i on akurat przesłał mi swoją prezentację, gdzie gdzie jego tematem był właśnie Parasite. Dla większości z nas, pewnie każdy z nas słyszał o OnlyFans, tak? OnlyFans ma sporo projektów afiliacyjnych, które polegają na tym, że przekierowujemy ruch z jakiejś domeny, z jakiegoś serwisu do serwisu OnlyFans, za to otrzymujemy pieniądze, tak? I takimi projektami akurat Marcin się zajmuje, tutaj podał to jako przykłady i podał darmowe parasite'y, czyli darmowe pasożyty. Udało mu się opublikować bardzo dużo treści na domenie Google, tak? A mianowicie na subdomenie grupy, czyli groups kropka google kropka com, tak jak tutaj widzimy na naszym przykładzie. To jest akurat przykład OnlyFansa, zaraz pokażę inne przykłady, ale jak widzimy, duże wolumeny, best free OnlyFans, osiemnaście tysięcy wyszukiwań, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone. Tutaj akurat są projekty Marcina. Tutaj mamy branżę związaną ze zdrowiem, z dietą, również te same domeny, także to pokazuje, że można sporo, sporo ruchu ugrać i zarobić. Dlaczego Marcin zdecydował się publikować na, na Google Groups? A mianowicie pierwsza sytuacja jest taka, że łatwość publikacji, z tego, z tego co wspominał, wysoki domain authority, jak widzimy dziewięćdziesiąt dwa według Ahrefsa, duży ruch, dużo backlinków. Tak jak mówię, żywotność tych darmowych pasożytów w takich branżach spamowych, afiliacyjnych jest często ograniczona i po jakimś czasie e, dosyć szybko mogą zostać usunięte, ale powoduje to, że jednak e, w tym czasie możemy zarobić spore pieniądze. Z kolei Robert nie chciał, pokazał mi nieco inny przykład, a mianowicie testuje obecnie com i na swoich projektach afiliacyjnych mówi, to co publikuję, to wchodzi w topy. Dlaczego wybrał? Również domain rating dziewięćdziesiąt, tak jak widać, sporo linków, ta domena również ma spory ruch, także jest wiele szkół, jeżeli chodzi o pozyskanie. Tak jak wcześniej wspomniany Reddit, LinkedIn, wszystko jest to samo. Szukamy domeny o dużym autorytecie, o dużej widoczności i próbujemy na niej publikacji. Jeżeli chodzi o treść publikacji, samą publikację, to pamiętajmy, że bardzo ważne jest wybranie tematyki, jakie, pod jakie słowa kluczowe chcemy rankować, czy ktoś już tam nie rankuje, na to nie buszuje, bo często jest tak, że niestety, istety, jeżeli ktoś już wykorzystał dany serwis w danym projekcie, jest bardzo duża szansa, że już my na to nie zarankujemy, czyli musimy, musimy sobie szukać innej miejscówki. Tych projektów jest dużo, możecie sobie sami poszukać domen. Tutaj akurat chłopaki podesłali, jak widać, dwie różne domeny i oba ich projekty mają się dobrze. Z kolei teraz przejdziemy do takich projektów bardziej prawilnych, tak? Czyli takich, gdzie płacimy jednak za publikację na swoim serwisie. Są to najczęściej artykuły sponsorowane. Artykuły sponsorowane, jak wiemy, jest wielu wydawców, wielu pośredników, za pośrednictwem których możemy wytypować sobie domeny i pokazać ten. Tu pokazałem Wam projekty bardziej afiliacyjne, spamowe, a teraz pokażę Wam parę takich projektów większych. Jeżeli chodzi o prezentację Marcina, jeżeli odezwiecie się do mnie prywatnie, mogę Wam ją przesłać. Mogę dać kontakt do Marcina, możecie z nim porozmawiać, jeżeli macie jakieś pytania. A teraz przejdziemy do projektu z naszego polskiego podwórka, który został niedawno opublikowany. Chyba nawet Wojtek Matuła na jednej grupie S E O S E M pisał o, o tym Parasite, czyli ranking najlepszych bookmacherów w Polsce na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jeżeli sobie się tutaj przyjrzymy, mamy tutaj artykuł sponsorowany, mamy artykuł, przeszło na dwadzieścia tysięcy znaków, sporo linków do wydawców, także mamy tutaj przykład typowego Parasite'a. Jeżeli chodzi o ten artykuł, to on już rankuje i jest w topie na wiele, wiele fraz, które są dosyć łakomym kąskiem, jeżeli chodzi na przykład o branżę bookmacherów, tak? Ranking bookmacherów, dziesiąta pozycja, to jest średnio tysiąc trzysta wyszukiwań w miesiącu. Jaki bookmacher? Zakłady bukmacherskie ranking, najlepsi bukmacherzy w Polsce. Także jak widać, to co zostało zaplanowane, to zostało ten, zostało zrealizowane. Jeżeli chodzi o narzędzia poglądowe, którym się teraz, z których teraz korzystam, to jest to Senuto, jest to SEMrush. Jeżeli chodzi o SEMrush, to widzimy, że na chwilę obecną pokazuje, że ten ruch po paru dniach od publikacji to około tysiąca wejść. Także mamy już sporo zdobytych fraz, bo jest ich ponad osiemdziesiąt. Mamy ruch organiczny na poziomie tysiąca. Jeszcze nikt nie dopalał tego, bo o tym też należy wspomnieć, że czasami kiedy te artykuły zaczynają spadać albo trochę sobie odleżą, to zaczyna się ich tak zwane dopalanie, czyli bawienie się w tier dwa, w tier trzy i linkowanie, bądź też z innych artykułów sponsorowanych, z własnych sieci, sieci P B N i tym podobne. Także e, taka taktyka jest też stosowana. Pamiętajmy o tym, że do tej publikacji tego artykułu, tak jak sobie tutaj widzicie, musimy się przygotować. Przede wszystkim musimy się dowiedzieć, jak dany wydawca, ile możemy opublikować treści, tak? Ile możemy zamieścić zdjęć, ile linków wychodzących może być z naszej domeny, z tego artykułu do naszej domeny, tak? Bądź jakiegoś innego projektu afiliacyjnego. Na pewno jest tak, że tutaj, jeżeli chodzi o tego wydawcę, osobę, która opublikowała, zamówiła ten artykuł i opublikowała, na pewno się do tego przygotowała, bo jak sobie nawet wejdziemy we Writera, to sprawdziłem to, to ten artykuł ma przyzwoity content score, jak widać jest to, jest, został zoptymalizowany odpowiednio. Content score w Senuto pokazuje pięćdziesiąt jeden i z mojego doświadczenia wiem, że jeżeli takie treści mniej więcej w tym, w takiej ocenie zawsze rankowały, tak? Zresztą jest to widoczne w statystykach, które tutaj widzimy. Ten artykuł rankuje, także od razu wspiął się w górę. To jest nasze lokalne podwórko. Pokażę nieco starszy Parasite z zeszłego roku w branży suplementów właśnie, gdzie Widzimy oznaczenie, artykuł sponsorowany piętnastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego, najlepsza odżywka białkowa. Ten artykuł też rankuje na sporo fraz związanych właśnie z odżywkami białkowymi. Jaki był cel tego artykułu? Na pewno pozyskanie ruchu, ale też otrzymanie linka, tak? Także istnieje możliwość zakupu poprzez ten link z naszego Parasite'a i bezpośredni zakup, ale też pamiętajmy, że linki mają, są jednym z czynnikiem rankingowych w S E O. Im więcej takich linków z dobrych serwisów o dobrej reputacji otrzymujemy, tym więcej, tym zwiększa się widoczność naszego serwisu. Akurat tutaj linkujemy do domeny producenta tego suplementu. Sprawdziłem sobie tego producenta, ta strona też ma ruch mierzony w kilku, w kilkudziesięciu tysiącach i, i rankuje na te frazy, jeżeli chodzi o te odżywki wysokobiałkowe. Nawet sobie możemy wejść, ja akurat mam tutaj cennik Trustluny i taki artykuł możemy sobie zakupić za tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Akurat Onet daje linki no follow. Linki no follow kopią, tylko nieco słabiej, dlatego zawsze jeżeli mamy możliwość, to pozyskujmy linki do follow, ale jeżeli mamy no follow, to nic złego. Tutaj cel Parasite'a był nieco inny, pewnie było zdobywanie ruchu na tą frazę plus linkowanie, także mamy dwa w jednym. To jest taki przykład z Polski. No i teraz podam taki przykład, który, który jest bardzo ciekawy, a mianowicie chodzi o ten post. jpost kropka com i trzynaście Best N M N Supplements Brands. Zaraz wszystko tutaj wyjaśnimy. Również Parasite na zagranicę, opublikowany pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na domenie, która ma ocenę domain rating osiemdziesiąt siedem. Jest to bardzo wysoka ocena. Właśnie o to chodzi w Parasite, żeby publikować na takich serwisach i liczyć, że wejdziemy na takie frazy, które nie jesteśmy w stanie wejść w top dziesięć w wyszukiwarce Google e, swoim serwisem. Także tutaj mamy duży Parasite, również kilkanaście tysięcy znaków. Teraz pokażę, na co e, rankuje. Bo mówię, został opublikowany pierwszego sierpnia, dzisiaj mamy dziesiątego sierpnia, mija dziewięć dni. Na Stanach Zjednoczonych ten artykuł ma już przeszło tysiąc trzysta odwiedzin. To jest oczywiście średnia, to są też dane poglądowe. Pewnie jakbyśmy mieli dokładne dane, to mogłyby się one niewiele różnić, a podejrzewam, że mogłyby być i wyższe, tak? Na chwilę obecną, po dziewięciu dniach od publikacji, ten Parasite rankuje na sto siedem słów kluczowych. Suplementy, branża medyczna, bardzo ciężka branża, większość afiliantów wie, większość S E O-wców, którzy mają jakieś projekty związane z suplementami zdrowie, wie, jaka jest tam konkurencja, jakie są budżety. Proszę zobaczyć, mówimy tutaj o Stanach Zjednoczonych, czyli rynku, gdzie, gdzie akurat jeżeli chodzi o suplementy, jest to największy rynek na świecie i najciężej jest się tam dostać. Dziesiąta pozycja na N M N Supplements, sześćdziesiąt tysięcy wyszukiwań. Pierwsza pozycja na Best N M N Supplements, trzy tysiące sześćset. Best N M N czterysta osiemdziesiąt. Bardzo ciekawy projekt. Po dziewięciu dniach już jest taki ruch. Ten projekt też nie ma jeszcze żadnych backlinków, nie jest dopalany. Pewnie z czasem będzie, aby, aby ten ruch jeszcze zwiększyć. Zobaczymy, jak to się będzie miało dalej. Ale co jest bardzo ciekawe, to to, że Tak jak wspomniałem na samym początku, trzeba się do tego wszystkiego przygotować. Tutaj pewnie ten serwis był wybrany nie, nie bez powodu. Ile kosztuje takie wejście w top dziesięć na takie frazy na Stany Zjednoczone? A mianowicie kosztuje cztery tysiące sto siedemdziesiąt pięć złotych dziewięćdziesiąt trzy grosze. J Post można kupić u takiego wydawcy jak WhitePress czy też Trustluna. Mamy dane tego serwisu, także około tysiąca, powyżej, lekko ponad powyżej tysiąca dolarów, ale jeżeli to zapewnia nam taki ruch i takie frazy, to widać, że ma to, ma to sens i warto, ponieważ mówię, jest parę korzyści. Jedne korzyści to linki z takiego serwisu do naszego, co też ma wpływ na pozycję naszego serwisu. Drugie, podkradanie ruchu, zdobywanie fraz, których na chwilę obecną byśmy nie osiągnęli, albo nigdy byśmy nie osiągnęli własnym serwisem. Budowanie też marki, tak? To jest, to też ma znaczenie. Także niewątpliwie bardzo udana inwestycja dla osób, które opublikowały. Mówię, nieduża cena jak za ten wynik. I też sobie w NeuronWriterze przeanalizowałem to, że akurat Neuron pokazuje, że według ich narzędzi ta ocena tego artykułu to sześćdziesiąt siedem, także jest to jedna z wyższych ocen. Także widać, że i kontentowo treść jest zoptymalizowana pod S E O, serwis też został wybrany pewnie z jakiegoś powodu, przeanalizowany, bo ta domena akurat ma spory ruch, jeżeli chodzi o J P Post, bo możemy sobie tutaj zerknąć. Sam artykuł już generuje dużą część ruchu, a jeśli chodzi o, o samą domenę, to, to mówimy tutaj o organiku na poziomie trzech milionów, średnio trzech milionów miesięcznie, także, także fajny serwis do publikowania i tak mniej więcej wygląda Parasite S E O. Pamiętajmy, że jest to pewna strategia. Można ją wykorzystywać w wielu projektach, nie tylko w branży afiliacyjnej, nie tylko w takich branżach jak hazard, suplementy, branża finansowa i tym podobne. Możemy też realizować jakieś inne swoje projekty, zwłaszcza jeżeli jakieś firmy mają spore budżety na content marketing, to mogą przemyśleć, że nie każdy artykuł sponsorowany musi być pisany po prostu dla linka. Możemy na starcie sobie ustalić, że tym artykułem chcemy jednak rankować na dane słowa kluczowe. Wtedy zaplanujmy odpowiednie linkowanie do naszego serwisu, odpowiednie treści artykułów, odpowiednie zdjęcia, to wszystko jednak ma znaczenie. I tak myśląc sobie o tym parasite w S E O i o tym, że warto publikować na większych, być takim trochę pasożytem, możemy to próbować bezpłatnie, możemy też korzystać z pośredników typu WhitePress, Trustluna i tym podobne i liczyć, że uda nam się kupić fajny artykuł sponsorowany. Przy czym pamiętajcie, że warto przed, przed publikacją dowiedzieć się, jakie mają wydawcy wymogi, czyli jaka może być maksymalna długość treści, ile zdjęć możemy używać, ile linków, czy linki będą do follow, czy nie follow, czy link będzie po jakimś czasie usunięty.
Zanim wydamy pieniądze, warto zadbać o te rzeczy. I to tyle w sumie, jeżeli chodzi o Parasite w S E O. A teraz, dlaczego tak myślę o Parasite na YouTubie i jak ja bym to odbierał, jak ja to widzę. Jakiś czas temu opublikowałem wywiad z Marcinem Najmanem. No, można powiedzieć, że całkowicie nietematycznie związany ze mną. Mimo tego chciałem trochę marketingowo zadawać pytania bardziej związane z przebiegiem kariery, z zarobkami, dlaczego warto jest być w social mediach, dlaczego sportowcy powinni się bardziej promować i na tym bardzo mi zależało. Ale co rzuciło mi się w oczy przez parę dni od publikacji tego nagrania, jak sobie tutaj zobaczymy, te nagranie zdobyło ponad czterdzieści tysięcy wyświetleń od trzydziestego kwietnia. To, co najbardziej mi się rzuciło, to że główna część ruchu to jest jednak z funkcji przeglądania, z proponowanych filmów i z wyszukiwarki YouTube. Około dziewięćdziesiąt procent tego ruchu jest właśnie z tych trzech tutaj kanałów. Uznałem, że albo dobrze optymalizuję te filmy, bo jednak e, kiedy sprawdzałem w trybie incognito e, wyszukiwarkę YouTube, to, to na hasło Najman przez parę dni moje filmy były w topie. To mi dało do, to mi pokazało, że, że ten ruch z YouTube'a na swój kanał można trochę podkradać, tak? Ja jestem świeżym kanałem, mam niespełna tysiąc subskrybentów, te moje filmy nie mają dużej oglądalności, zajmuję się zawodowo marketingiem, stąd wpadłem na taki pomysł, nawiązując do tytułu e, filmu. Pamiętajcie, że zawsze w branży S E O, w marketingu często jest coś takiego, jest takie określenie jak słowa kluczowe, tak? Przykładowo, jeżeli jesteś trenerem personalnym w Warszawie, to dla Ciebie głównym słowem kluczowym będzie trener personalny Warszawa i inne tego typu wariacje tych słów kluczowych. I całą strategię swojej działalności, czy też budowy strony internetowej będziesz opierał o słowa kluczowe. Podobnie jest na YouTubie. Marcin Najman w porównaniu do innych moich filmów, no, zrobił jednak olbrzymią liczbę wyświetleń. Marcin jest kontrowersyjny, jest, nie daje o sobie zapomnieć, jest o nim głośny cały czas, jest bardzo aktywny w social mediach, stąd ta liczba wyświetleń jest dosyć duża. Teraz wpadłem na pomysł, że jednak opublikuję film o Parasite w S E O, ale wmieszam w to Szymona Negacza. Dlaczego wmieszam w to Szymona Negacza? Z prostego powodu. Pan Szymon Negacz jest bardzo mocno powiązany z marketingiem. Mamy podobne profile działalności. Bardziej zajmu-, on bardziej zajmuje się strategią i tym podobne, a ja jestem gościem, który często takie strategie wykonuje, tak? Ja głównie specjalizuję się w pozycjonowaniu stron internetowych i w kampaniach płatnych typu Google czy Facebook Ads. I w tym przypadku postanowiłem, że w tym odcinku poruszę temat tego Parasite'u na YouTubie. Jak chciałbym wejść na frazy Szymon Negacz, Negacz na YouTube'a, po to, aby jakby no podkraść trochę ruchu, po to, aby trochę więcej osób odwiedziło mój kanał. Osób, które jednak jeżeli interesują się tym, co publikuje pan Szymon Negacz, Znaczy, że są po części zainteresowane również moją ofertą albo tym, co będę mówił. Stąd, wpisując sobie Negacz, widzimy, że średnia liczba wyszukiwań, jeżeli chodzi o wyszukiwarkę Google, na słowo kluczowe Szymon Negacz, to przeszło średnio tysiąc dziewięćset wyszukiwań, tak? Także mamy, mamy tego sporo. Przeanalizowałem sobie też wszelkie so-, sociale pana, e, pana Szymona. Instagram trzydzieści dwa tysiące obserwujących. E, jeżeli chodzi o kanał na YouTubie, to jest czterdzieści cztery tysiące wyszukiwań. Jeżeli chodzi o LinkedIn, przyszło pięćdziesiąt dwa tysiące, e, obserwujących. Przejrzałem jego strony internetowe, także na pewno będę musiał trochę teraz po panu Szymonie porozmawiać. Zaraz powiem dlaczego. Także jeżeli ktoś kiedyś nie słyszał, to Szymon Negacz to założyciel Wise Group, grupy pięciu firm specjalizujących się w sprzedaży i marketingu B dwa B, sellwise, hirewise, adwise, Lets Automate i Akademia Sales Angels. Z wykształcenia informatyk, trener biznesu oraz absolwent M B A. W trakcie kariery zawodowej zdobył kompetencje sprzedażowe, marketingowe i technologiczne. W dwa tysiące osiemnastym roku połączył się w jedno, zakładając firmę doradczo-szkoleniową sellwise. Od tego czasu pomaga skutecznie zwiększać wyniki sprzedaży firm w Polsce. Jego wkład przyczynił się również do sukcesu Akademii Sales Angels. Autor popularnego podcastu Nowoczesna Sprzedaż i Marketing, docierającego do ponad czterdziestu tysięcy słuchaczy oraz prowadzący kanał YouTube Wise Business School, gdzie tłumaczy trudne biznesowe zagadnienia w zrozumiały sposób. Wszystkie przedsięwzięcia, w których brał udział, wygenerowały już ponad jeden miliard złotych przychodu. Także tak mianowicie to wygląda. Czyli tak naprawdę kierowa-, kieruje się tutaj w tym przypadku liczbą wyszukiwań, słowem kluczowym, brandem pana Szymona, bo istnieje duże prawdopodobieństwo, że jeżeli bardzo dobrze zoptymalizuję swój film na YouTubie, zaraz wyjaśnię, jak go będę optymalizował, ten film, który właśnie oglądacie, e, jeżeli bardzo dobrze go zoptymalizuję, to przez parę dni mogę powisieć w górnej części wyszukiwarki YouTube na, na frazy związane z Szymonem Negaczem. Dzięki temu na moją, na mój profil, na mój kanał na YouTubie trafi, trafią osoby zainteresowane marketingiem. Zobaczymy, ile jestem w stanie rozwi-, do, dostać subskrypcji. No i czy Szymon Negacz pomoże mi rozwinąć mój kanał. Także wygląda to w ten sposób. Jeśli chodzi o optymalizację filmów, zaczniemy od miniaturki, tak? Na miniaturce na pewno będę ja, na pewno będzie Szymon Negacz, będzie jakiś call to action i call to action będzie w kolorze, który na pewno rzuca się w oczy. Pamiętajmy, że jeżeli chodzi o tytuł filmu na YouTubie, to mamy do wykorzystania sto znaków, stąd bardzo warto wykorzystać to jak najbardziej sensownie. To nie jest, to nie jest dużo treści, dlatego w tym przypadku nazwę ten film coś w stylu Parasite S E O, Parasite na YouTubie, czy Szymon Negacz pomoże rozwinąć mi mój kanał. Hashtag Negacz. Kolejną częścią, na jaką zawsze warto zwracać uwagę, to to, że na YouTubie mamy pięć tysięcy znaków.
do wykorzystania. Także ten opis będzie też zoptymalizowany. Będę pisał go tak naprawdę tak, jak piszę opisy pod wyszukiwarkę Google. Także na pewno będę korzystał z narzędzia Neuron Writer. Będę sugerował się słowami kluczowymi, które podpowiada mi w tym przypadku Neuron. Będę chciał wykręcić wysoki content score. pięć tysięcy znaków nie jest dużo, także na pewno około pięciuset znaków będzie wykorzystane na linki do, do moich profili social media, link do kanału pana Szymona. Dodatkowo około tysiąca znaków poświęcę na opis, co to jest Parasite S E O. No i te trzy tysiące, pozostałe trzy tysiące znaków czy trzy i pół wykorzystam mocno pod, pod właśnie content o Szymonie, o Szymonie Negaczu i agencji sellwise i tym podobne. Pamiętajmy, że na filmie na YouTubie mamy do wykorzystania jeszcze tagi. Tych tagów mamy chyba pięćset znaków. Wykorzystajmy je na maksa, tak? Niech one będą jak najbardziej powiązane tematycznie z kanałem naszego odcinka. Dodatkowe jest to, że pierwszy raz umieszczę w swoim odcinku jednak transkrypcję, także przez cały odcinek będą napisy. Jest teoria, że mając własne, że jeżeli są napisy, to algorytm Google'a, algorytm YouTube'a szybciej się uczy filmu i szybciej jest w stanie dopasować go do odpowiedniej grupy docelowej. Zobaczymy, jak to się będzie miało. Kolejne, kolejne, co zamierzam zrobić tutaj w tym przypadku, odpowiednie dopasowanie tematyki filmu do odbiorców. Zawsze mamy wybór, komu chcemy, czy to będzie poradnik, technologie i tym podobne. Tak? Także miniaturka, tytuł filmu, opis filmu, dodanie spisu treści, dodanie napisów, publikowanie tego filmu w swoich social mediach. Nie mam dużych social mediów, mój Instagram to około tysiąc siedemset obserwujących, Facebook około ośmiuset, ale na pewno opublikuję to w swoich socialach. No i zobaczymy, jak to nam zarankuje, tak? Czy, czy to, co teraz zrobię, da jakiegoś kopa dla mojego kanału. Na pewno warto zawsze po publikacji swojego filmu zajrzeć w statystyki, zobaczyć, jak to wygląda. Także taki mini parasite z mojej strony, z tego co patrzę na, na YouTubie, zrobimy i zobaczymy, jak to zadziała. Także jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam, zachęcam do subskrypcji kanału. Pozdrawiam, miłego dnia, wieczoru.